Moi drodzy, chciałbym, żebyście jutro wyglądali tak jak dzisiaj. Abyście... Cieszę się, że rozumiecie, co mówię. Natomiast z drugiej strony chciałbym wyrazić ogromną radość i złożyć gratulacje waszym rodzicom. Czuję, że duma ich dzisiaj rozpiera, gdy patrzą na was. Już nie koty, a młodych mężczyzn, piękne kobiety. Więc nic tylko cieszyć się. A więc cieszcie się dzisiejszą uroczystością, dzisiejszym balem. Bal ma swoje oczywiście konotacje. Bal musi być doniosły, dostojny, wspaniały. A więc bawcie się radośnie, ale również bawcie się mądrze i wspaniale. Moi drodzy, skoro to mnie przypadł ten obowiązek, to go wykonuję. Także ja tu do roboty przyszedłem, jak mówiłem panu na wjeździe. Studniówka roku dwa tysiące czternastego moim zdaniem została rozpoczęta.
Panie dyrektorze, młodzież po egzaminie dojrzałości jest na tyle dojrzała, żeby zacząć dorosłe życie na własną odpowiedzialność?
A mają inne wyjście? Muszą. Tak naprawdę egzamin dojrzałości jest tylko dowodem na to, że skończyli pewien etap edukacji. Natomiast dojrzałość to już wychowanie, działanie w życiu, szukanie swojego miejsca w tym życiu, więc muszą być dorośli. Nie mają innego wyjścia.
Matura? A co po maturze?
No, wypadałoby jakieś na studia na przykład w naszym kierunku, czyli z, z czymś związany z gastronomiką, tak. Czyli żywienie, tak, no, takie no.
A po studiach?
No jakaś praca by się przydała najlepiej. W zakładach, no właśnie, albo gdzieś w Polsce w jakimś dobrym zakładzie gastronomicznym.
Za granicą.
W zakładzie? A może własną restaurację należałoby otworzyć tutaj w Rawie?
Oj, trudno, bo tutaj takie jest, no. Trudny rynek jest w tej Rawie, nie ma tak dużo ludzi.
Medycyna.
<laughs> Medycyna, o! Ja jeszcze powiem szczerze, nie wiem jakie.
Jak to? To już tak niedługo. Dlaczego nie wiesz?
No nie wiem, no zobaczymy, co wybiorę. Jaki kierunek? Danielek, medycyna się wybiera.
Zależy od wyników również.
O, szczególnie takie, zależy od wyników, jak nam pójdzie matura.
A po studiach planujecie wrócić do Rawy Mazowieckiej?
Tak.
Ja, ja powiem szczerze, jeszcze nie wiem.
Kolega mocno niezdecydowany. Widzę, że tutaj bardziej sprecyzowane plany, czyli powrót do Rawy Mazowieckiej.
Oczywiście.
Dlaczego i co tu będziesz robił?
Yy, bo to miasto jest piękne. Bo, bo takie są fakty. O, i piękne dziewczyny przede wszystkim.
O, właśnie, piękne dziewczyny. Przede wszystkim, w Rawie piękne dziewczyny.
Znaczy ja myślałam o zoologii.
Ciekawy pomysł.
Tak?
Dlaczego?
No nie wiem, zawsze, zawsze interesowałam się w tym kierunku i
Okej, a po studiach wracasz do Rawy Mazowieckiej?
raczej nie.
Dlaczego?
Jej nie warto słuchać, ona nie ma żadnych predyspozycji, ani marzeń, ani ambicji.
No raczej... O właśnie, stój tu, bo jest mało dziewczyn, cicho bądź.
Żartowałam oczywiście.
Stój tu ze mną. E, Nie, nie wracam do Rawy, dlatego że tu chyba nie, no nie ma żadnej takiej większej przyszłości.
Nie patrz na mnie! <laughs> Jakbym ja tutaj była jakimś twoim, nie wiem, guru.
No.
Czyli większe miasto, rozumiem.
Tak, tak, tak. No nie wiem, myślałam nad y, raczej Łodzią, Warszawą, coś, coś takiego.
E, planuję e, zdawać na mikrobiologię do Łodzi, natomiast e, jak się plany potoczą, no to zobaczymy, wszystko zależy od matury. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, jestem dobrej myśli.
A co po studiach? Wracasz do Rawy Mazowieckiej?
Nie, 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 skąd? Na pewno jakieś większe miasto. E, planuję dostać się do jakiegoś laboratorium, coś z tym zdziałać. Myślę, że zostanę w Łodzi.
Marzenia.
Czyli w Rawie Mazowieckiej nie ma perspektyw dla ciebie?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
A kolega? Matura, a po maturze?
No myślę o wojsku, żeby po maturze do wojska iść po prostu. Coś w kierunku wojska, policji, takie kierunki myślę raczej.
Czyli służby porządkowe?
Tak, myślę, że raczej tak. A jeśli chodzi o Rawę Mazowiecką, no to no nie wiem, czy, czy bym tu został po prostu. Wszystko zależy od tego, jak będę zarabiać, no i gdzie oczywiście mnie przydzielą.
Studia! Studia! Na pewno.
Jakie studia?
W A T na pewno u mnie. Jakieś przyszłościowe. No tak myślę, no W A T, no to obrona narodowa, no to zawsze potrzebne jest jakieś wojsko czy coś w tym sprawy, no.
Dobrze, to będziesz nas bronić w Rawie Mazowieckiej po studiach?
Oczywiście, że tak, będę bronić wszystkich w Rawie.
Żeby nas maczetami nie ganiali.
Czyli po studiach wracacie do Rawy Mazowieckiej?
Tak, oczywiście.
Biotechnologia, no nie.
Przedmioty ścisłe oczywiście, no. To, to ścisły umysł, prawda?
Inżynieria materiałowa.
Fizyka kwantowa. Nanotechnologia.
No.
Ewentualnie medycyna.
Ewentualnie medycyna. I później co, praca w rawskim szpitalu?
Nie, nie! Tutaj
to, to już jest na skalę światową.
Nie, my to... New York, Londyn, takie to, my to uderzamy gdzieś dalej, gdzie to?
Europa, kto wie, może...
My tu nie zostajemy. My jesteśmy gwiazdami światowego formatu i my się tutaj nie nadajemy.
Ograniczana sprawa.
Dlaczego was Rawa ogranicza?
Bo nie ma na przykład wojska jak dla mnie.
bardzo, Tak, bardzo mało, bardzo mało miejsc pracy jest i jest, no ograniczenie jest duże, no. Nie ma takich kierunków, na które na przykład, no.
nie się młodzi ludzie rozwinąć, kurczę, trzeba wyjeżdżać na studia.
Tak jak w Warszawie czy w Łodzi to jest inaczej, no a tutaj to jest tak, no, taka wieś w porównaniu z Warszawą czy z Łodzią na przykład, no ale co no.
Mała wieś albo duża wieś.
Co zrobimy, no, tak wyszło.
Teraz jest jazz.
Życzenie chyba jedno takie podstawowe, żeby ten swój cel, który zaplanowali, no bo wszyscy oni tak naprawdę złożyli już deklaracje maturalne, złożyli deklaracje do egzaminów zawodowych, a więc no, wyznaczyli sobie na te kilka miesięcy cel, aby ten cel zrealizowali, aby się do niego jak najbardziej zbliżyli, a więc ci, którzy mają zdać wszystko, niech zdadzą wszystko od razu, a ci, którzy się potkną, niech się potkną tylko malutko i, i w drugim podejściu już wszystko pozałatwiają i żeby byli już gotowi w to dorosłe życie wkroczyć, a więc no, życzyć im mogę tylko takiego, takiego farta w realizacji ich, ich celów, ich życiowego planu.